Okazji zakończenia roku szkolnego i z okazji zakończenia szkoły przez naszych niektórych, przez naszych uczniów klasy ósmej. Witam dzieci, witam nauczycieli, witam rodziców, witam wszystkie osoby, które przybyły na nasze spotkanie. Czas leci, słuchajcie, nieubłaganie. Dopiero co przyszliście do szkoły, co zobaczycie na swoich takich dyplomach i zdjęciach. A już niestety musimy Was żegnać. Chętnie byśmy Was przytrzymali jeszcze troszeczkę. No ale niestety czas leci. Halo, halo. Ja wiem, że byliście długo w ciszy i w odosobnieniu, a i chcieliście się nagadać, ale jeszcze chwilkę proszę. Dobrze, i słuchajcie, zaczniemy przede wszystkim od tego, że chcę złożyć serdeczne podziękowania przede wszystkim rodzicom za to, że, że, że mogliśmy Was tutaj w szkole mieć, uczniom, oczywiście również nauczycielom, całej kadrze nauczycielskiej, wszystkim pracownikom szkoły, którzy przyczynili się do tego, że szkoła jest, że szkoła istnieje. No i chcieliśmy tutaj zrobić takie małe zakończenie roku szkolnego i zaczniemy od klasy ósmej. I w klasie ósmej mamy tutaj y, takie upomin, takie książki, książeczki Absolwent Szkoły Podstawowej. I zaczniemy od osób, które, y, które otrzymały, które pracowały bardzo, bardzo intensywnie i otrzymały świadectwo z wyróżnieniem. I taki dyplom, tutaj każdy uczeń klasy ósmej dostanie taki dyplom i na dyplomie jest jego zdjęcie z czasów dawnych. Z czasów dawnych. Kiedy to było? Oj, oj, oj. Ciekawe, czy będziecie wiedzieli, z jakiego to jest wydarzenia. I pierwsze świadectwo z ukończenia szkoły podstawowej otrzymuje Martina z czerwonym paskiem. Nie było chyba takiego roku.
Od wychowawcy na pamiątkę zdjęcie.
Otrzymuje świadectwo z czerwonym paskiem. To jest Julia Anna Wilczek, która klasy
Trzeciego miejsca w Mistrzostwach Szkoły w tenisie stołowym.
Brawo.
Gratuluję. Proszę bardzo.
Tak, następna osoba to jest Gosia Strzeduła. Tutaj zapraszam. Gosia ma też zdjęcie z
Mamy dwie mistrzynie za drugie miejsce za e, Mistrzostwa Szkoły w tenisie stołowym. Proszę bardzo, dyplom i nagroda. Gratuluję.
I tak, proszę jeszcze następnego ucznia, to jest Martin. Martin, również tutaj proszę bardzo, zdjęcie.
Stowiec za zajęcie drugiego miejsca Mistrzostwa Szkoły w tenisie stołowym w Hufcu. Gratuluję dyplom i
Tak, i jeszcze jeden uczeń nam został, to jest Dominik Holeczek. Ale ja chciałam powiedzieć, słuchajcie, że nie tylko, że nie tylko dzieci zasłużyły oczywiście na podziękowanie, ja tu mam podziękowanie dla rodziców również z, za zaufanie bezinteresownie. Dziękujemy Wam. Życzymy radości, zdrowia, halo, halo, sukcesów, zadowolenia ze swoich pociech. I tutaj pierwsze podziękowanie dla pani Moniki i Stanisława Wilczek. Bardzo proszę. Dla państwa Moniki i Piotra Strzeduła. Dziękuję za pomoc wszelką dla pani Anny i Herberta Czekała. Pani Ania nas wspomaga już przez dwadzieścia pięć lat. Pani Ania. Gratuluję. Pani Małgorzata i Grzegorz Holeczek. I pani Klaudia i Józef Strzeduła. Bo wspomnieć muszę, że niektórzy z naszych rodziców już to nasze grono opuszczają, bo zarówno pani Monika, jak również, jak również pani Ania, jak pani Anna, jak również pani Klaudia, no nie mają więcej dzieci u nas, ale pani ma jeszcze dziecko.
Ale teraz będzie pusto.
A, to tak chwileczkę,
Rok przerwy.
Dobrze. Jeszcze raz dziękujemy, dziękujemy rodzicom za waszą pracę, za to, że mogliśmy w każdym momencie na was liczyć, że nie musieliśmy się dopraszać różnych rzeczy, że zawsze byliście na pierwszymi inicjatorkami najważniejszych rzeczy, które tutaj były. A teraz przystępujemy, tak, przystępujemy, że tak powiem, zaprosiliście, akcja się nie odbyła.